Osioł.
Miał marzenie, chciał urządzić
Zwierzaki Fati dla dzieci.
z Publicznością, z aktorami w wielkiej sali ze światłami. Więc ogłosił Stefan wszystkim, że czas przedstawienia bliski i że swego w końcu dopnie, bo uparty był okropnie. Mówi na to kogut Mariusz, że potrzebny jest scenariusz i
Że muszą być bilety, a nie mamy ich niestety.
Na to
Osioł jak nie wrzaśnie, a ja mam bilety właśnie. Nie zna się na sztuce Mariusz, mam aktorów i scenariusz.
Nagle Stefan
Krzyknął zgroza, bo scena już zjadła koza, a do tego gdzieś niestety zapodziały się bilety.
Zaczął ryczeć, baronować, z wami nie da się pracować. Przegnał wszystkich do stu Taki koniec był
Osioł Fati. Zwierzaki Fati dla dzieci.